Po robotniczemu chłopskiemu. Po chłopskiemu przede wszystkim. I tego nie widać, ale ja chodzę w gumiakach. Chodzę w gumiakach. Zawsze chodzę w gumiakach, bo sznurowadła, uważam, prowadzą do rozwiązłości.
Kręciłem niedawno taki numer z tym, no. Tarzana robiliśmy, ale z tym, no, aktorem, no. Ten od Kaca, no. Clint, o, no. Clint Eastwood. O. Kręciliśmy i był taki numer. Robimy zdjęcie, mówię, akcja! Okazuje się, że on płynie, a nagle z tego Nilu, nie? Bo to wiadomo, w Nilu pływają rekiny. I ten rekin na niego, nie? A on wyciąga nóż i chlas go, chlas go, chlas go. Ja mówię, stary, po polsku do niego nawet skumał. I tak nie może być. Mówię, jak nie może być? No. Z nożem do ryby. Ostatnio zabrałem na stopa takiego gościa z laską. Mówię ci, super laska była. Ten gościu to wiesz, tak, no. Ale laska to mi się podobała, mówię ci. Tak mi się podobała, że skręciłem do lasu, do gościa. Wypadł, frajerze, nie? Laską oczywiście pojechaliśmy dalej. Super była. Strasznie mi się podobała. Pomyślałem sobie tak, dam ją dziadkowi, bo ostatnio kulał, na pewno mu się przyda.
Ja powinienem się normalnie zająć tą produkcją obór. Naprawdę, ja to uwielbiam. No wczoraj na weselu to żem odwalił <laughs> taką oborę, że do dziś nie mogę mi tego zapomnieć. No.
Może byśmy się zmienili? Taką jedną fajną kobitkę zatrzymałem na stopa ostatnio. Podwiozłem. Z 200 kilometrów ją wiozłem, wiesz? A ona mówi, ile płacę, nie? A ja mówię, no wie pani, no najlepiej w naturze. Nie zrozumiała mnie. Dała mi dwa soki jabłkowe. Dostałem pieniądze od producenta, żebym kręcił, no, ale specjalnie ani scenariusza, ani pomysłu. Bo mówi, skręć coś, skręć coś. No, jest. Trzeba mieć pomysł, ale w końcu głupi nie jestem. Wszedłem do swojego drugiego reżysera i mówię, trzeba coś skręcić. Są pieniądze na to, więc skręciliśmy flaszkę.
No robaki są, widzi pan, no ma pan no, tutaj taki... Prusak olep nie pociągnie. Widzi pan, no to taki malutki jest. No skąd pan możesz widzieć, nie? To tu gdzie przód, gdzie tył, tu zaraz w środku trzeba będzie troszeczkę pogilgotać, o. I z lewej strony się gęba śmieje, to znaczy, że tu przód jest. No. To łatwo, to trzeba tylko... Widzisz pan? Już jest zgnieciony. Ja nie mam czasu, żeby robić to 12 miliardów razy. Chce pan dobrze, ja wiem. Ale musi pan wiedzieć, że jestem miłośnikiem poczty. No. Gdzie koperta? Słucham? <laughs> Wie pan, no są pewne problemy, bo może pan nie wie, ale jestem miłośnikiem krawiectwa. No, na przykład 2 dni temu skroiłem gościa na 20 baniek. Dobra, możemy kręcić. Co? Mhm. Przepraszam, szeleści za bardzo kurtałka, więc pozwolicie, że wyskoczę. To tak jak z kobietami nieraz, no w Hollywoodzie tak to bywa. Mała, nie odwalaj tu dziczyzny, wyskocz szybko mi z bielizny.
No to jak się rano zaczyna? No rano to normalnie się zaczyna. Wstaję, ściągam gumiaki, bo czasami trzeba tam trochę to podmyć te płaskostopie. I co? Krowy na trawę. Trawa. Po dwóch jointach taki jumpres.
O, tak to rozumiem. Podwoziłem niedawno też taką jedną, wiesz, chwaliła się, że dziennikarka jakiegoś tam pisma rolniczego tam, to było w życie, czy w życie Warszawy, czy jakoś tak, nie? Chwaliła się, że tam pisze, nie? Mówi, mówi cały czas o tym czasopiśmie. Mówię. W końcu się zdenerwowałem, mówię, słuchaj mała, co tu będziesz mi ściemniała tutaj? Mów, ile chcesz za numer. Wyciągnęła gazetę i powiedziała, <laughs> złoty 20.